Jestem gotów. Wybierz mnie. Tak. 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 Chwileczkę. A co ja mam z tym wspólnego? Tak.
O, moja głowa! Zaraz oszaleję! Leję!
Wszystko w porządku?
O czym ty mówisz?
A co cię to obchodzi?
O czym ty mówisz?
Nie twoja sprawa. Koniec z miłym gościem.
Tylko śmierć i zniszczenie. Muszę się stąd wydostać!
No to koniec. Teraz całkiem mu odbiło. To nie mój problem. Ale jesteś opętany.
O czym ty mówisz? Mówisz?
Nie twoja sprawa. Idź do klasztoru. Niech cię uleczą, uleczą. Ktoś musi usunąć z twojej głowy te demony, demony. Tak. Mam w dupie cię. Jesteś opętany.
Łatwo ci powiedzieć, ale ja tu odchodzę od zmysłu.
Chwileczkę. Ja cię skądś znam. Jesteś...
Gównem.
Tak.
Nazywaj mnie po prostu gównem.
Tak. Tak. To nie mój problem, ale jesteś opętany. Idź do klasztoru. Niech cię uleczą, uleczą, leczą. Ktoś musi usunąć z twojej głowy te demony. Ktoś musi usunąć z twojej głowy te demony, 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 demony.
Uważaj! Paruj! Uważaj! Paruj! Uważaj! Paruj! Uważaj! Paruj! Uważaj! Paruj!
To nie mój problem, ale jesteś opętany. Idź do klasztoru. Niech cię uleczą.
Słyszysz to? Nigdy w życiu nie słyszałem czegoś tak przerażającego.
Moras!
Ale fajnie!